Wiewiórki, bobry, dzień dobry. Za oknem mały dramat się rozgrywa, deszcz, wichura. No i co jeszcze? I Wielka Brytania, nie? Gorzej być nie może. Ale przejdźmy... <laughs> Gorzej być nie może, tak. Ale przejdźmy do rzeczy fajnych i przyjemnych. Pierwsza to taka fajna. Skończyły mi się wreszcie odcineczki o Lubaniu. Na pewno wielu z Was się ucieszy, bo chyba to było takie troszkę męczące. A teraz mniej często będę Was terroryzował swoimi historyjkami w znaczeniu przynajmniej do czasu, aż jakieś nowe takie historyjki powstaną. A dla tych, którzy lubili te opowiastki, też jest przyjemna wiadomość, bo jest o dziwo kilka takich osób, którym chciałem w podzięce za trafne komentarze, za interesujące pytania i czas, który poświęcili obejrzeniu tej serii, chciałbym im zrobić mały prezent. Seria dostępna jest zresztą w całości w playliście na kanale Spacer po Lubaniu, ta playlista się nazywa. Ten odcineczek, który właśnie powstaje, epilog całej serii, dedykuję tym ludziom, którym się to podobało. Tutaj tak zbieram do kupy wszystkie rozsiane po odcinkach fakty, no i tak pokrótce. Lubań, górnołużycki Lubań, niemiecki Lauban, miasto w województwie dolnośląskim, w powiecie lubańskim, położony na Pogórzu Izerskim, nad rzeką Kwisą, o której też szerzej mówiłem w którymś z odcinków. No i tak wygląda sprawa nazewnictwa. Historycznie Lubań leży w polskiej części Łużyc Górnych. W latach 1975-1988 miasto należało do województwa jeleniogórskiego. Wtedy jeszcze mieliśmy 49 województw i to troszeczkę inaczej administracyjnie wyglądało niż w chwili obecnej. W 2017 roku miasto liczyło ponad 21 tysięcy mieszkańców. Dziś trudno powiedzieć. Lubań leży na międzynarodowym szlaku pątniczym, tak zwanej Drodze Świętego Jakuba, o tym też szerzej mówiłem w odcinkach. Zbiegają się w nim trzy odcinki tego szlaku: Dolnośląska Droga Świętego Jakuba, Via Regia wspominana oraz Sudecka Droga Świętego Jakuba. Także mamy tych szlaków pątniczych kilka w Lubaniu. Pierwotnie nazwa miejscowości była Serbsko-Łużycka. Luban, tak jak mówiłem. Po podbiciu w średniowieczu Słowian połabskich z plemion Serbów łużyckich, nazwa została zgermanizowana na Lauban, Lauban, der Stadt Lauban, prawda? Ta wersja pojawiła się po raz pierwszy w XV wieku i obowiązywała praktycznie bardzo długo. W XIX wieku można było w polskich źródłach spotkać nazwy Lubin, Lubiany, Lubań oczywiście i Lubin. Po II wojnie światowej polska administracja nadała miejscowości polską nazwę Lubań, nawiązującą do tej wcześniejszej, najstarszej nazwy łużyckiej prawdopodobnie, prawda? Tak to wyglądało z nazewnictwem naszego miasteczka. Co tam jeszcze? Etymologia tutaj nazwy, chyba wspominałem o tym również, nie jest znana. Przyjmuje się jednak, że nazwa najprawdopodobniej pochodzi od imienia założyciela serbskiego, słowiańskiego założyciela Lubana. W XIII wieku Lubaniowi nadano prawa miejskie według prawa niemieckiego, według prawa kodeksu magdeburskiego, prawda? W 1243 roku margrabia brandenburski Otton III otrzymał Milsko, w tym Lubań, jako posag księżniczki Beatrycze, to chyba była córka króla czeskiego Wacława I. W latach 1319-1337 Lubań przynależał do piastowskiego księstwa jaworskiego. Później w 1337 roku miasto wraz z dużą częścią Milska przeszło we władanie króla czeskiego Jana Luksemburskiego, zwanego też Ślepym. Pamiętacie, tam w którejś gawędzie o monetkach szerzej o nim mówię, taka ciekawa, wesoła postać. 1346-1815, przynależność do Górnołużyckiego Związku Sześciu Miast. O tym też wspominam w którymś odcineczku, króciutko. 1427 i 1431, najazdy husyckie, dwukrotnie Lubań niszczony. 1635 rok, Lubań pod panowaniem elektorów saskich. 1707 w Lubaniu przez 2 tygodnie gości król Stanisław Leszczyński, nasz polski król. 1734 tak, rok, iluminacja Lubania na cześć króla polskiego i elektora saskiego Augusta III Sasa. Z monetek go znamy, grubasek, prawda? W lipcu 1807 roku Napoleon Bonaparte gościł pierwszy raz w Lubaniu, drugi raz przyjechał w sierpniu 1813 roku.
Co jeszcze? 1815. Miasto stało się częścią praskiej prowincji Śląsk. Pruskiej, praskiej mówię, pruskiej prowincji Śląsk. W 1865 roku połączenie kolejowe ze Zgorzelcem i Węglińcem. Później już w 1866 roku połączenie kolejowe z Jelenią Górą, a w roku 1896 połączenie kolejowe z Leśną. To wszystko widzieliście na odcinku poświęconym dworcowi kolejowemu, elektryfikacja linii Wrocław-Zgorzelec, jedna z pierwszych tak zwane śląskie koleje górskie, czy też Śląskiej Kolei Górskiej, budowa jej warsztatów w Lubaniu w 1916 roku w murach lubańskiego aresztu była więziona, internowana była w Lubaniu druga żona marszałka Józefa Piłsudskiego. Luty, maj 1945 roku Armia Czerwona w walce z niemieckimi wojskami o miasto doprowadza do zniszczenia tegoż miasta w około 60%. No i tutaj w tym datariuszu jeszcze będzie, a jeszcze 8 marca 1945 roku musimy pamiętać o tej wizycie Goebbelsa, który odbiera tą paradę w rynku miejskim, no i ozdabia pierś szesnastolatka krzyżem żelaznym drugiej klasy. No tutaj mowa o tym Winklerze, pamiętacie też z filmików wcześniejszych, w 45 nadanie rangi miasta powiatowego na ziemiach odzyskanych. To też taka ważna data. No i tutaj nie możemy zapomnieć o roku 1973. Nie mogę tego pominąć. W miejscowości Zawidów przyszedł na świat Robert Swerczyk. Kilka dni później zamieszkał w Lubaniu, gdzie spędził pierwsze 30 kilka lat swojego życia. Także to te ważne, ważne daty w historii Lubania już poznaliście wszystkie. Jest ich znacznie więcej, znacznie więcej osób odwiedzało to urocze miasteczko na Dolnym Śląsku, no ale nie sposób tego wymieniać. Odsyłam do literatury, bardzo ciekawy temat. Tyle tytułem tej krótkiej opowiastki. Ilustrowały ją dawne fotografie przedstawiające Lubań, mieszkańców miasta. Opowieść ilustrował najstarszy znany mi filmik o Lubaniu. To dziwne, takie czarno-białe, pochodził z 1937 roku.
No ale jeszcze słówko o Lubaniakach i Forest Challenge'u. Tutaj będziemy mówili o Piotrku Sosze, Piotrek Socha, Lubaniak, czy też jak wolą inni, Lubanianin. Podjął moje wyzwanie, jest widzem mojego kanału. Super Piotrek, dziękuję, dziękuję serdecznie. To teraz możecie obejrzeć na filmiku, jak Piotruś sprzątał. On mianował natomiast Wojciecha Suchackiego, Marlenę Adler, radną miasta Lubania i chyba panią działającą w radiu Erewań, z tego co mi wiadomo. No i Marcina Podkowicza, Marcin Podkowicz, chyba dobrze wymawiam. Te osoby mianował Piotruś, nie wiem jak tam podjęły tą nominację, czy nie podjęły, trudno mi powiedzieć, ale super, Lubań ma takie swoje tradycyjki ekologiczne. Sam miałem okazję lata temu brać udział w założeniu Agendy 21, Powiatowego Centrum Edukacji Ekologicznej. Robiliśmy tam sporo takich różnych działań, sprzątania ziemi, dni ziemi w mieście Lubań. Bardzo fajnie wspominam te czasy i długo Lubań ekologią stał. No, dzięki mojej serdecznej przyjaciółce Agnieszce Wierzbickiej. Bardzo, bardzo oddana sprawie ekologii osoba, bardzo miła pani, nauczycielka ze szkoły w Radogoszczy. Super. Pozdrawiam Agnieszko, jeżeli oglądasz. No i teraz jeszcze winien wam jestem taki, korzystając z tego, że mam mapę za plecami. Oj, rozrabiam. Pokażę mniej więcej, gdzie Lubań leży. Worek Turoszowski, Trójstyk. Tutaj mamy granicę z Niemcami, zachodnią naszą granicę, południową granicę z Czechami i Lubań sobie leży tutaj u wejścia. No i z partyzanta skończyła nam się bateria, jak zwykle, w najmniej odpowiednim momencie. No ale wiecie już, gdzie jest Worek Turoszowski. Wcześniej zapewne też wielu z was wiedziało. Może niektórzy z was nie wiedzieli, gdzie leży Lubań, więc sprawa została wyjaśniona. Piękne, urocze miasteczko. W filmikach opowiadałem o nim to, co pamiętałem. Nie zawsze są to rzeczy w pełni posiadające potwierdzenia historyczne, bo ta moja pamięć jest nieco ulotna. Od dłuższego czasu nie zgłębiałem wiedzy na temat miasta, część z niej się zdezaktualizowała na podstawie nowych badań, dokumentów, pamiątek zachowanych z czasów historycznych. Ta wiedza ciągle się poszerza, ciągle się zmienia. Ja od 15 lat jestem poza Lubaniem i mniej więcej tak długo nie śledzę wydarzeń ostatnich, więc pewne rzeczy mogą odbiegać od tego, co wiadome jest na chwilę obecną.
Pewne rzeczy też inaczej zapamiętałem z całą pewnością. Nie przygotowywałem się do tworzenia tej opowieści. Sięgałem gdzieś tam do mojej pamięci, czasami potwierdzałem daty na bieżąco, gdzieś tam w internecie, poszukiwałem nazwisk, których mi brakowało. Natomiast tutaj nie może być mowy o jakimś przygotowaniu do tworzenia tych filmików takim gruntownym. To był spontan, co zapewne dało się zauważyć. No i nie chciałbym, żebyście oceniali tego, czy też przyjmowali to jako dokument historyczny, próbę dokumentacji historycznej historii miasta. Absolutnie to nie było takiego zamierzenia, żeby to w ten sposób wyglądało. Moim zamiarem było przybliżenie wam miejsca, skąd pochodzę, no i mam nadzieję, że to mi się udało. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, uśmiechajcie się często, no i bądźcie zdrowi.